Cześć! Chciałem Wam w kilku słowach opowiedzieć o prawidłowej pozycji stojącej, ponieważ wielu z moich pacjentów przychodzi do mnie z problemami bólowymi, z różnego rodzaju dolegliwościami spowodowanymi właśnie przez złą postawę ciała. Dlatego pokażę Wam teraz, jak prawidłowa postawa powinna wyglądać. Jeżeli staniecie sobie bokiem do lustra, weźmiecie sobie na przykład kij od szczoty i postawicie go pionowo, tak żeby kij był na przedniej części Waszej kostki i staniecie sobie prosto, to powinien ten kij przechodzić przez środek Waszego kolana, środek Waszego biodra, środek Waszego barku i środek Waszego ucha. Jeżeli te pięć punktów będą w linii, to znaczy, że obciążacie dobrze ciało i nie macie wady postawy. Jeżeli te punkty nie będą w linii, tylko będą wychodzić w przód lub w tył względem siebie nadmiernie, to napięcie mięśni po przedniej i tylnej stronie ciała będzie niewłaściwe. Po jednej stronie mięśnie będą za bardzo skrócone, a po drugiej za bardzo wydłużone. I te skrócone, i te wydłużone mogą dawać Wam dolegliwości bólowe. To po pierwsze, już same w sobie te mięśnie. Po drugie, mięśnie, które będą skrócone i zbyt napięte, jeżeli pod nimi przechodzą naczynia, w wielu miejscach tak jest, naczynia krwionośne lub, lub nerwy, to te naczynia krwionośne lub nerwy mogą po prostu być uciskane przez te mięśnie przy różnych ruchach i mogą powodować wtedy dolegliwości albo neurologiczne, albo naczyniowe. Dlatego to jest istotne, żeby te mięśnie tak nie były poskracane i ponapinane. Plus jeszcze, jeśli będziecie mieli dysbalans mięśniowy, to mobilność w waszym ciele stawów będzie nieprawidłowa. Będziecie za bardzo pracowali jedną częścią stawu, a za mało drugą i będzie to powodowało ryzyko urazu czy stawów, czy tkanek okalających staw. Dlatego tak ważne jest, żeby tą prawidłową postawę ciała mieć. Jaką najczęściej postawę nieprawidłową widuję moich pacjentów? Najczęściej pacjenci, którzy przychodzą do mnie z bólami różnego rodzaju kręgosłupa, widzę to. Taka, taka zwieszona, niechlujna pozycja. I co ci pacjenci mi zgłaszają? Tak stojący. Mówią, że bolą ich kręgosłupy między łopatkami, w odcinku piersiowym, czują sztywność, pieczenie barków, ból barków, jakieś palenie barków, chrupanie w barkach przy ruchach ręką, jakieś przeskakiwanie bolesne, często drętwienie, jakieś blednięcie, marznięcie, pieczenie, pieczenie już mówiłem rąk, yy, jakaś ciężkość karku, jakaś blokada w karku, jakieś napięcie pod czaszką, na twarzy, na żuchwie, to wszystko słyszę, jak widzę takich pacjentów. I jak mówię im o tym i pokazuję, jak powinna wyglądać prawidłowa postawa, a jak wygląda ich, no to wszyscy jakby się umówili, naprawdę, mówią, no ja wiem, barki mam za bardzo z przodu. Ja je próbowałem lub próbowałam cofać, ale nic z tego nie wynika. Naćwiczyłem się i dalej te barki lecą. Także już tego nie robię, nie wiem, o co chodzi, bolą mnie dalej, niech pan coś zrobi, może masaż.
Jeżeli ktoś tak stoi, słuchajcie, to te barki lecą mu do przodu przez to, że się zwiesza na kręgosłupie. Ręka swoje waży, plus obręcz barkowa. Więc jeżeli rozluźnię się i tak zwieszę na kręgosłupie, to ciężar mojej kończyny powoduje, że ten bark faktycznie przesuwa się do przodu. I już wtedy wisi na mięśniach, które przyczepiają się do kręgosłupa, do karku i te mięśnie są cały czas rozciągnięte i napięte. Więc jeżeli ja teraz będę chciał się korygować przez cofanie łopatek, tak jak ci pacjenci, no to będę tylko napinał już przemęczone mięśnie. Nabawię się tylko dodatkowych bóli mięśni, niczego więcej. W ogóle nie tędy droga. Nie myślcie o łopatkach, nie myślcie o cofaniu łopatek, to jest błąd. To, co trzeba zrobić, to nic z łopatkami, tylko wypiąć klatkę piersiową. Jeżeli wypnę klatkę piersiową, to ciężar moich rąk spowoduje to, że barki przesuną się w tył. Ja zobaczcie, nie robię tego, tylko wypinam klatkę. Nic z cofaniem łopatek, nic z tego, tylko ruch z klatki, tak? Czyli tak naprawdę wypinam klatkę piersiową. Panowie, tak jakbyście chcieli piłkę na klatę przyjąć, panie, tak jakbyście chciały uwydatnić biust. Albo można sobie wyobrazić, że jest na mostku sznurek, który jest przemocowany do sufitu pionowej i ktoś nas za ten sznurek ciągnie. I tą korekcję robimy tak naprawdę prostownikami grzbietu, mięśniami, które są od pozycji stojącej, a nie mięśniami łopatek. One nie są od pozycji stojącej. Mięśnie łopatek są od tego, aby łopatką dobrze ruszać i dawać dobrą podstawę do ruchu yy, ramienia i, i żeby dobrze przenosić siłę na ramię. Dlatego w ogóle nie myślcie o cofaniu łopatek. To jest błąd. Czasami jest też tak, że jak yy, mówię pacjentom, żeby się tak skorygowali, to się okazuje, że lecą w tył. Jacy to są pacjenci? Jeżeli się stoją tak, to często jeszcze mają wysunięte miednice do przodu. Czyli jeżeli byście popatrzyli od dołu na, tego, na ten kijek, to się okaże, że kolano wyjeżdża poza kijek i biodro też poza kostkę. Jeżeli tak staniecie i wasze biodra lecą w przód, to zobaczcie, mój kręgosłup wygina się w tył i żebym cały nie poleciał, to faktycznie zwieszam się tutaj w odcinku piersiowym. I ten piersiowy wtedy jest wypadkowy, wypadkową złego ustawienia dołu. I ci pacjenci często jeszcze mówią o bólach w plecach, że cały czas mają ciasność, często promieniowanie jakiejś sztywności, bo cały czas zwieszają się na tylnej części kręgosłupa, co nie jest dobrą sytuacją. Więc jeżeli macie wątpliwości, czy jesteście tym typem pacjentów, to zwyczajnie już po samym kiju zobaczycie, czy te punkty faktycznie wyjeżdżają w przód, a po drugie możecie stojąc wczuć się w to, jak czujecie podłogę pod, pod stopami. Jeżeli się okaże, że bardziej czujecie palce, to znaczy, że może właśnie tak stoicie. Cofnijcie wtedy ciężar ciała tak, żeby stanąć na piętach. Wtedy okaże się, że kolana dogonią kostki, a za kolanami pójdzie biodro. Nie da się tego przesadzić, bo polecicie w tył, więc cofacie ciężar tak, żeby dociążyć pięty, dopóki jeszcze czujecie się stabilnie, że nie lecicie, że palce się nie odrywają. I być może to wystarczy Dociążenie pięt i wypięcie klatki i jest, i będzie w porządku. Jeżeli dociążycie pięty, a dalej będziecie mieli uczucie, że pupa wystaje i brzuch jest wiszący, to może od złego siedzenia czy od małej, małej ilości ruchu macie poprzykurczone zginacze bioder i prostowniki grzbietu. I one wtedy nie dadzą Wam tej miednicy tak ustawić prawidłowo, bo ona będzie w złym ustawieniu. Może wtedy potrzebujecie ćwiczeń rozluźniających te mięśnie i wzmacniających brzuch i pupę. Ale jeśli nie będziecie z tą pozycją walczyć i samo dociążenie pięt i wysunięcie klatki spowoduje to, że, że nic Wam nie przeszkadza w tej pozycji, no to okej, to te korekcje wystarczą. Tylko jeżeli Wam teraz pokazałem te korekcje, a stoicie źle, to w tej pozycji, którą Wam pokazałem, będzie Wam niewygodnie. A jak będzie Wam niewygodnie, to nie będziecie chcieli tak stać, no bo Wam niewygodnie. Więc przestaniecie tę korekcję robić. Więc musimy doprowadzić do tego, żeby ta pozycja, którą Wam pokazałem, jeśli takiej nie macie, żeby była dla Was wygodna, a być może Wasza zła pozycja przestała być dla Was wygodna i stała się niewygodną. Jak to zrobić? Z neurofizjologii wiemy, że jeśli powtórzymy jakąś aktywność sześć do ośmiu tysięcy powtórzeń razy, często ją powtarzając, często mam na myśli codziennie lub chociaż co drugi dzień, to ta aktywność lub czynność wchodzi w nawyk. Innymi słowy, jeśli tak w tych ilościach przećwiczę moją postawę, to właśnie przekoryguję głowę, że ta postawa, o której mówię, będzie wygodna, a ta zła będzie niewygodną. E, przykład, żebyście faktycznie wiedzieli, o czym mówię. Weźmy na przykład takiego początkującego koszykarza, który zaczyna e, uczyć się rzuć, rzucać do kosza. Na początku myśli o łokciu, o ustawieniu nadgarstka, o wypuszczeniu e, piłki, o, o ustawieniu nadgarstka przy rzucie. I jeśli wszystkie te aktywności są dla niego nowe, to jak się skupi bardziej na łokciu, to nie pamięta o nadgarstku. Jak bardziej się skupi na nadgarstku, to nie pamięta o łokciu. I ta ręka mu lata straszliwie. Musi zrobić tysiące powtórzeń, żeby to był automatyczny ruch, żeby nie musiał myśleć o ustawieniu ręki przy rzucie, no bo na meczu ma pół sekundy, sekundę na oddanie rzutu, więc nie może myśleć o tych wszystkich rzeczach, bo by tego rzutu nie oddał. I tak samo jest z tą postawą. Jeśli zrobimy ilość odpowiednią powtórzeń, to ten ruch czy ta pozycja wejdzie nam w nawyk i będzie dla nas wygodną, nie będziemy już o niej myśleć. Jeśli wyjdziemy z tej pozycji, to będzie nam niewygodnie. Więc musicie to zrobić w tych, jeśli chcecie, żeby to zadziałało, w tych ilościach. Bo jeżeli zrobicie to w trzech tysiącach, czy, czy, czy yy, nie wiem, będziecie ćwiczyli przez trzy tygodnie na przykład, no to okaże się, trochę możemy sobie porównać to do tego, jakbyście ściągali oprogramowanie, pasek ściągania jest daleko, daleko, daleko i w pewnym momencie wyciągacie pendrive'a albo wyłączacie sieć i to się nie ściągnęło. Napracujecie się, a program się nie wgrał. Dlatego tu ta ilość powtórzeń jest ważna. To może brzmi mocno, sześć czy osiem tysięcy powtórzeń, albo jakoś strasznie, ale zobaczcie. Jeżeli staniecie sobie bokiem do lustra, I staniecie byle jak. I zobaczcie, to jest zła postawa, tak nie chcę stać. Skoryguję się, to jest dobra postawa, tak chcę stać. Zła, dobra, jeden. Zła, dobra, dwa. Jeżeli zrobicie to sto razy, co zajmie Wam pewnie z pięć minut, jeśli to zrobicie sto razy dziennie, w miesiąc macie trzy tysiące powtórzeń. Jeśli zrobicie pięć minut rano, pięć minut wieczorem, sześć tysięcy macie w miesiąc. No to już nie brzmi tak strasznie, nie? Wcale nie jest tak źle, więc wystarczy dziesięć minut dziennie, żeby tą pozycję przekorygować. Tylko żeby to zadziałało, musicie się w tą pozycję wczuwać, jak wasze ciało jest ustawione w dobrej i jak w złym ustawieniu. Czyli nie możecie wtedy zajmować się innymi rzeczami, oglądać Netflixa, słuchać radia, czy z kimś rozmawiać, bo to będzie tylko jakiś trening mobilizacji kręgosłupa. Nic z tego nie będzie. Musicie faktycznie ciałem odczuwać tę pozycję dobrą i złą. I po tej ilości powtórzeń zobaczycie, że ta pozycja będzie dla Was wygodna i automatyczna. Plus możecie jeszcze takiego fajnego triku użyć. Za każdym razem jak sprawdzacie godzinę w dniu, to interesują Was dwie rzeczy. Jak stoicie oczywiście. Godzina i Wasza postawa. Tak? Sprawdziłem godzinę, sprawdzam jak stoję. Stoję byle jak, koryguję się i staram się zostać w tej pozycji. Nie tak jak przy ćwiczeniach na chwilę i puszczam, tylko zostaję w tej pozycji i staram się robić swoje. I na początku będziecie się łapać na tym, że za każdym razem musicie się korygować i będziecie się wkurzać. No ale musicie być cierpliwi. To jest, to jest proces. To nie jest kwestia kilku dni, tylko tych tysięcy powtórzeń. Dlatego nie zrażajcie się, zobaczcie, że w pewnym momencie sprawdzicie godzinę, sprawdzicie postawę, o kurczę, stoję dobrze. Załapało, głowa załapała, mechanizm i wchodzi to w odruch. Macie to. Wtedy staniecie w złej pozycji i będzie Wam niewygodnie. Dlatego tak ważne jest, dlaczego tak ważne jest, żeby ta postawa była prawidłowa? Zobaczcie, jeżeli macie złą postawę i już przeciążacie swoje ciało, tylko stojąc, to wyobraźcie sobie teraz sytuację, jak podnosicie jakieś przedmioty, nie wiem, dzieciaczka, nie wiem, torbę z bagażnika, albo skaczecie, albo biegniecie, podbiegacie, wyhamowujecie, tak, aktywności sportowe, czy nawet takie życiowe, to przez te wszystkie sytuacje, o których powiedziałem, zwiększacie obciążenie przez wasze ciało, czyli transfer sił przechodzący przez wasze stawy i tkanki zwiększa się w, w stosunku do pozycji stojącej tylko. Więc jeżeli już w pozycji stojącej robicie błędy i przeciążacie swoje ciało, to w tych sytuacjach będziecie przeciążać je dużo bardziej i jest to ryzyko urazu wtedy. Dlatego tak ważne jest, żeby tą pozycję stojącą mieć prawidłową, bo wtedy naprawdę minimalizujecie ryzyko kontuzji i urazu waszego ciała. Dlatego naprawdę warto to sprawdzić, warto o to zadbać. W każdym wieku warto spróbować to skorygować, chyba że okaże się, że faktycznie te korekcje, o których powiedziałem, to za mało, bo czujecie, że coś Was po prostu trzyma, z której strony. Wtedy idźcie do zaprzyjaźnionych fizjoterapeutów, niech Was ocenią, zbadają i dadzą Wam zalecenie. Także trzymam za Was kciuki.
Przećwiczcie to, sprawdźcie, czy dobrze stoicie. E, owocnych korekcji Wam życzę i zdróweczka. Trzymajcie się ciepło, cześć.